Na tą chwilę to, to jest tylko tak poskładane, tak żeby pokazać, e, poskładane tak na słowo honoru, czyli przyłożone wszystkie elementy la-, lampy do kupy, tak żeby, e, można było sobie wyobrazić, jak to, e, by, będzie wyglądało. Chodzi o to, że ten fragment jest zrobiony na czarno, ten tutaj. W tej chwili ja to tylko tam streczem czarnym owinąłem, a normalnie będzie w czarnym macie. E, I tak to sobie wygląda.